Kochani bracia i siostry, jest pierwsza wyprawa misyjna w Azji Mniejszej Pawła i Barnaby i kontekstem najbliższym, bezpośrednim do dzisiejszego czytania, do tego kamienowania Pawła przez Żydów, przez tłumy zbuntowane przez pobożnych Żydów w Listrze, jest następująca sytuacja, wydarzenie. Paweł uzdrawia mocą Bożą, ponieważ jest pełen Ducha Świętego. Jest zanurzony od stóp do głów w Duchu Świętym. Uzdrawia człowieka, który od dziecka, od swoich narodzin nigdy nie chodził. Uzdrawia kalekę. Wszyscy wielbią Boga, ale też, ponieważ dzieje się to w Listrze, w tym samym miejscu, w którym za chwilę będzie kamienowany, próbują poganie, jest tam wielu pogan, obwołać Pawła i Barnabę bogami, bo uczynili rzecz cudowną, nadprzyrodzoną. Ci, którzy są poganami, ci, którzy samych siebie uznają za bogów, którzy nie mają rozeznania duchowego, bo nie mają kontaktu z jedynym prawdziwym Bogiem, jaki przychodzi do nich w Jezusie Chrystusie, próbują z lęku, nie wcale z wdzięczności, z radości, z przyjaźni, z sympatii, ale z lęku obwołać Pawła i Barnabę bogami. Pawła Hermesem, a Barnabę Zeusem i już są gotowi składać ofiarę na ich cześć. Dlaczego z lęku? Bo istniała tam taka historia, że kiedyś przed laty już do Likaonium, bo to jest obszar Likaonium, kiedyś przyszli bogowie, przyszedł Hermes i Zeus i zostali zignorowani przez mieszkańców Listry, stąd zostali wszyscy ukarani oprócz jednego małżeństwa Filemona i Baucis, którzy oddali pokłon, cześć, hołd bożkom Zeusowi i Hermesowi. Oczywiście to są jakieś bujdy, bujdy na resorach. Zawsze człowiek jest głupi bez Boga i szuka swojej chwały i sam chce być Bogiem, nawet wykorzystując do tego samego Boga. Ale po co rysuję ten kontekst? Bo on jest bardzo ważny. Zobaczcie, jedna rzecz. Tłumy się nawracają. Druga rzecz. Czynione jest bardzo konkretne dobro, bo człowiek jest kaleki i zaczyna chodzić. Jest uzdrawiany. Konkretne dobro. I następnie Paweł i Barnaba nie pozwalają na to, żeby uczyniono z nich bogów w tym środowisku pogańskim. Rozdzierają szaty, mówi, na Boga, rany święte boskie, kompletnie nie o to chodziło w tym cudzie. Poprzez ten cud chcieliśmy was zwrócić, wasze serca zwrócić do jedynego prawdziwego Boga, jakim jest Jezus Chrystus, który umarł i zmartwychwstał. Opamiętajcie się.
A przecież gdyby nie mieli łaski Ducha Świętego, gdyby nie byli nasyceni chwałą i obecnością Bożą, to by pozwolili, żeby uczyniono ich bogami, prawda? Żeby złożyli im te woły, wieńce, zaczęliby się kłaniać. Jakie to by było fajne, jakby mnie czy kogoś innego obwołano Bogiem. Oni nie. Czyli są bardzo krystaliczni w tym. Głoszą chwałę Bożą i w sytuacji pokusy, kiedy inni chcą uczynić z nich bogów, mówią nie, absolutnie. O tym wiedzą Żydzi, pobożni Żydzi, do których nie przemawiają te fakty. Przychodzą z Antiochii, przychodzą z Antiochii Pizydyjskiej, przychodzą z Derbe i wydają rozkaz, posługują się tłumami, aby kamienować i wywlec. Dlaczego oni to robią? Przecież widzą, że Paweł i Barnaba są tak pokorni. Przecież słyszeli o tej sytuacji, kiedy oni upominają tych pogan, aby nie czynili z nich bogami. Dlaczego oni to robią? Przecież uznają się za ludzi wierzących. Dlaczego nie cieszą się razem z ludźmi tym, że człowiek kaleki od dzieciństwa jest uzdrowiony? Dlaczego oni nie potrafią się tym ucieszyć? Dlaczego? Bo zazdroszczą, z zawiści, zaślepieni zawiścią i zazdrością. Paweł i Barnaba kamienowani są przez swoich, którzy to robią w białych rękawiczkach, zasłaniają się tłumami. Zmanipulowali, zbuntowali tłumy. To samo się spotkało za czasów, to samo spotkało Jezusa. Arcykapłani, kapłani zbuntowali, zmanipulowali tłum, zabili Najświętszego Syna Bożego. Ale jak można zabić Syna Bożego? No nie można. On się ciągle odradza. I odradza się i urzeczywistnia w Pawle i Barnabie. Dlaczego oni są tak zaślepieni? Dlaczego zazdroszczą? Dlaczego jest w nich zawiść? W ogóle czym jest zawiść? Zawiść to jest nienawiść, niechęć do osób, którym zazdroszczę. Jeżeli zazdrościsz komuś, jeżeli reagujesz na dobro, może nie tak spektakularne dobro, jak spotkało tego człowieka kalekiego od urodzenia, który został uzdrowiony. Jeżeli zazdrościsz komuś łask i tego, że Bóg wielkie rzeczy czyni przez ludzi mu oddanych, to ty nie masz serca w Bogu. Ty nie masz Ducha Chrystusa. W świątyni twojego serca nie mieszka Bóg, tylko mieszkasz sam ty. Na ołtarzu, na tronie twojego serca jesteś ty. A tylko masz taką powłoczkę Bożą, kultyczną, kłaniającą się. Człowiek jest tak perfidny, tak zraniony po grzechu pierworodnym, że potrafi naprawdę wykorzystać samego Boga, żeby siebie uczynić lepszym od innych, żeby o sobie lepiej myśleć od innych, żeby łechtać i dowartościować swoje ego. Czego nie czynią Paweł i Barnaba. Źródłem tego, że zostali Żydzi owładnięci zawiścią i zazdrością, że tłumy idą za Pawłem i Barnabą, porwane ich miłością, Co było? Mamy to napisane w 13 rozdziale, 46 wierszu Dziejów. Mówi o tym Paweł. Słowo Boże powinno być głoszone najpierw wam. Chodzi o Żydów. No bo wy uważacie się za pokolenie Abrahama, za naród wybrany i tak w istocie jest. I uważacie się za ludzi wierzących. Ale skoro je odrzuciliście, sami uznajecie się za niegodnych życia wiecznego. To są bardzo mocne słowa. Skoro odrzuciliście Słowo Boże, sami uznajecie się za niegodnych życia wiecznego. Odrzucenie Słowa Bożego, które głoszą Paweł i Barnaba, oni nie chcą słyszeć o tym, bo oni są ekspertami od Słowa Bożego. Gdzie to jacyś dwaj misjonarze nie wiadomo skąd, jeszcze wyznawcy sekty, jaką jest chrześcijaństwo. Oni są ekspertami, nie chcą nikogo słuchać. Nikogo nie chcą słuchać. Odrzucenie Słowa Bożego, poprzez które sam Bóg przychodzi i przemienia serca i obecnia się w sercu, równoznaczne jest z uznaniem siebie za niegodnych życia wiecznego, czyli z samopotępieniem. Jeżeli nie chce słuchać Słowa Bożego, jeżeli kapłan kapłana nie chce słuchać, to bardzo często to jest, kapłan kapłana nie chce słuchać, no bo on jest ekspertem. Albo jeżeli wy nie chcecie słuchać Słowa Bożego, jeżeli nie otwieracie Biblii, jeżeli nie słuchacie homilii, jeżeli kapłan się nie przygotowuje do homilii, nie rozważa Słowa Bożego, sam się nie zrodził ze Słowa, to wybiera potępienie, uznaje się niegodnym życia wiecznego. I tych wszystkich, którzy nie porwą ku Bogu, ku niebu poprzez Słowo Boże, za nich wszystkich odpowiada przed Bogiem. Za ich potępienie się. To jest bardzo mocne. To było główną przyczyną tego, że ukamienowali Żydzi Pawła. Oni nie chcieli ich słuchać. Nie chcieli słuchać Słowa Bożego. Dlatego zachowali się w sposób potępieńczy. Z lęku. Filemon i Baucis z lęku składali ofiarę niegdyś przed wiekami w tej bajce całej Zeusowi i Hermesowi. Z lęku mieszkańcy Likaonium, mieszkańcy Listry chcą złożyć ofiarę Pawłowi i Barnabie z lęku, nie z sympatii. I z lęku o własne ego, własną pozycję Żydzi owładnięci zawiścią, zazdrością chcą zabić Pawła i Barnabę. Z lęku, ile w człowieku jest lęku o własną pozycję. Chcąc osiągnąć balans w życiu, pozorny pokój, potrafisz drugiego zabijać, kamienować, wywalać ze swojego serca. Zwłaszcza jeżeli ktoś został obdarowany w danym wymiarze bardziej niż ty. Większymi łaskami, bo bardziej oddał się Bogu, a Bóg każdego chce obdarowywać. Obdarowany jakimiś talentami, obdarowany bardziej materialnie, finansowo. Jeżeli nie masz Ducha Jezusa Chrystusa, ty się tym nie zachwycisz.
Ty wywalisz z serca swojego, jak z miasta Listry wywalono Pawła i będziesz go kamienował, umniejszał. Kamienował słowem, myślą, uczynkiem, tworzył jakichś sprzymierzeńców, jakieś tłumy, manipulował, przeciwstawiał tej osobie inne osoby, buntował. Tak człowiek funkcjonuje, który jest w lęku. A kiedy człowiek jest w lęku? Zawsze wtedy, gdy nie ma Ducha Chrystusa Jezusa. Chodzi o ten pokój, o którym mówi Wielki Czwartek i mamy to w dzisiejszej Ewangelii, nie z tego świata. Jezus mówi, pokój mój wam daję. Nie tak, jak wam daje świat. Jezus jest ultralogiczny, bo jest samą mądrością, jest prawdziwym człowiekiem i prawdziwym Bogiem. Nie dawałby nam czegoś, co my mamy sami z siebie. Gdyby człowiek sam z siebie potrafił uporać się z własnym lękiem, z własnym kompleksem, to Jezus by nie dawał pokoju, mój wam daję. Jeszcze by nie powiedział, inaczej wam daję niż świat, bo w świecie nie ma pokoju. Nie ma pokoju. Próbujesz ciągle uporać się z własnym lękiem, zabezpieczając się materialnie, finansowo, uporać się z własnym kompleksem, zdobywając wiedzę, wykształcenie, pozycję społeczną, zawodową i ciągle się lękasz, bo nie ma pokoju na tym świecie. Pokój jest jedynie w Jezusie Chrystusie. Dlatego Jezus mówi, mój, mój wam daję. I w takim pokoju są dzisiaj Paweł i Barnaba. Oni zachowują się, patrząc po ludzku, w sposób nienormalny, bo kto normalny, ukamienowany, także inni go uznają za martwego, ukamienowany, wywleczony z miasta, otrzepuje się za chwilę i dalej wraca do tego samego miasta, aby utwierdzać uczniów, tych, którzy się nawrócili, którzy przyjęli Słowo Boże i się nawrócili. Potem z powrotem wraca do Antiochii Pizydyjskiej, a przecież z Antiochii przybyli i z Ikonium ci, którzy go ukamienowali. W te miejsca, gdzie jest znienawidzony przez tych, którzy nie przyjęli Słowa Bożego, którzy żyją w urojonej duchowości. On jest przez swoich kamienowany. Jeżeli przez tłumy, to tłumy zbuntowane są przez swoich, przez Żydów. Swoi, którzy żyją w kłamstwie, którzy nie mają pokoju i ducha Jezusa Chrystusa, uderzają w swoich. Uderzają w swoich. Paweł staje jakby nigdy nic, nie mści się, nie przeklina Boga, aleś mi zgotował los. Już nie idę ewangelizować, ja już mam dość. Jakbyś dostała kamieniem w głowę raz, to ciekawe, czy byś szła w to samo miejsce, czy szedł w to samo miejsce, w którym dostałeś kamieniem. On został cały ukamienowany.
My tak spokojnie słuchamy o tym ukamienowaniu, bo kolejny raz. Ale to była tragedia, to była boleść fizyczna, ale Duch Chrystusa Jezusa jest mocniejszy. Paweł nie dał sobie zabrać pokoju wskutek kamienowania, dlatego wraca, jakby nigdy nic. Przecież to nie były kamienie z waty, jakieś zabawkowe kamienie. A on się zachowuje tak, jakby to były kamienie zabawkowe. Zachowuje się jak nie z tego świata. Nie przeklina Boga, nie mści się, nie mówi koniec. Wraca w to samo miejsce, porwany duchem Pana, bo ma pokój Chrystusa. To jest taki egzemplum, dowód na to, że ten pokój Chrystusa Jezusa jest nie z tego świata i jest odporny na stresogenne, pełne cierpienia czy traumy warunki życia. To jest pokój, który Biblia nazywa szalom. A szalom w języku hebrajskim oznacza nie tylko pokój w znaczeniu psychologicznym, taki płytki, który wypełni twój móżdżek, twój orzeszek, tylko który wypełnia twój duch, twoją duszę. Pokój to stan ducha, który rozprzestrzenia się na całego człowieka i na ten twój mały orzeszek, który myśli, że jest Bogiem, ten twój móżdżek, ten twój mózg i na twoją fizyczność, na wszystko. Pokój, szalom, tłumaczymy to słowo jako pełność, jedność, szczęście, pomyślność, wyciszenie, dobrobyt, odpoczynek. Niezły odpoczynek miał Paweł, nawet nie miał czasu. Ukamienowany dalej ewangelizuje. Chodzi o to nasycenie, nasycenie Bogiem, dowartościowanie w Bogu. Taki sam pokój ma patron dzisiejszego dnia, Florian. Wojskowy. Chciałoby się powiedzieć, że szycha, żołnierz, dowódca wojsk rzymskich, Austriak z pochodzenia. Fajnie wykonywał to swoją funkcję, ale diabeł nie mógł znieść tego, że ma oddane serce Bogu. Więc co, rozpoczęły się prześladowania cesarza Dioklecjana i Florian jest zmuszany złożyć ofiarę bożkom pogańskim. Dalej jest prześladowany przez swoich. Jest Austriakiem, ale służy wojsku rzymskim. I to swoim przeszkadza to, że on kocha Jezusa Chrystusa, jest jego wyznawcą, jest chrześcijaninem. Co im przeszkadzało, że on wierzy w Boga, skoro był świetnym żołnierzem, dowódcą, nie zaniedbywał swoich obowiązków. On odmawia wraz z 40 żołnierzami strasznego aktu bałwochwalczego, nie składa ofiar, woli stracić stołek i stracić życie finalnie. Odmawia złożenia ofiary bożkom pogańskim, dlatego go wychłostano i poddano torturom.
Ale to mało. Wrzucono go do więzienia w Lorsch pod Wiedniem i tam pojawiła się bardzo konkretna pokusa, bo namiestnik rzymski Akwilin przyszedł do niego i składał mu różne obietnice. Tylko złóż ofiarę, wyrzeknij się Chrystusa, złóż ofiarę bożkom pogańskim. Tylko zrób to, awansujesz, a nic ci się złego nie stanie. Ani obietnice, ani groźby prześladowania nie pomogły. Bo Florian miał taki pokój, takie nasycenie, taki dobrostan od Chrystusa, że nie dał sobie tego zabrać. Nie dał sobie tego zabrać, nie? I co go spotkało? Ponieważ nie zmuszono go do odstępstwa od wiary, zaczęto szarpać jego ciało żelaznymi hakami, chłostać go i na końcu zawieszono mu kamień u szyi i zatopiono w rzece Enns. To jest pokój, to jest człowiek pokoju. Nie wiesz, co cię czeka. Świat jest bardzo niepewny i dynamiczny. Może staniesz przed podobną próbą. Może Jezus będzie od ciebie wymagał, abyś dała świadectwo Jego miłości i wiary w Niego poprzez ofiarę ze swojego życia. A dzisiaj człowiek sprzeda Jezusa za byle co. Za byle co sprzeda Jezusa, nie? To jest pokój. Pokój Pawła, pokój Floriana. Jego nie ma w tym świecie. Ten pokój za chwilę przyjdzie i stanie się dla ciebie pokarmem. Jest nim Jezus Chrystus. Amen. Do Boga. Za wstawiennictwem naszej Matki Maryi zanieśmy nasze prośby.